Matka, ogród, noc i przypadkowy autostopowicz to historia, która brzmi jak film, ale wydarzyła się naprawdę. A przez trzynaście lat nie udało się jej rozwiązać. Już ci o tym opowiem, a ty w międzyczasie napisz w komentarzu GARY, bo mam dla ciebie prezent. Dorothy May Donovan miała siedemdziesiąt lat, mimo że mieszkała sama na rozległej farmie Delaware, jej syn Charles miał przyczepę na tej samej posesji, zaledwie sześćdziesiąt metrów od domu jej matki. Do Charlesa podszedł nieznajomy mężczyzna. Poprosił o podwózkę do szpitala. Charles niechętnie, ale się zgodził, lecz zaznaczył, że odwiezie go tylko do określonego skrzyżowania. Gdy dotarli na miejsce, mężczyzna stał się agresywny, pobił Charlesa i groził mu śrubokrętem. Charles zdołał uciec, ale gdy po chwili wrócił do domu, zobaczył tego samego mężczyznę przy swojej przyczepie. Przerażony zadzwonił na dziewięćset jedenaście, lecz policja przyjechała dopiero dwie godziny od momentu zgłoszenia. Widoku z domu nigdy nie zapomni. Jego matka zginęła od dwudziestu czterech ciosów śrubokrętem, tym samym, który wcześniej groził Charlesowi. Co ciekawe jednak, śledztwo utknęło na trzynaście lat. Udało się dopasować profil genetyczny do mężczyzny o imieniu Gilbert Cannon. Został aresztowany, a gdy pokazano mu dowody, przyznał się do morderstwa. Twierdził, że był pod wpływem narkotyków i chciał się gdzieś przespać. I przypadkowo wybrał dom Dorothy, bo wyglądał na pusty. Jednak gdy zobaczył, że kobieta nie śpi, w panice ją zaatakował. Gilbert Cannon został skazany na dożywocie bez możliwości wyjścia warunkowego. Tak jak wspomniałem, mam dla ciebie prezent. Napisz w komentarzu GARY, aby go odebrać.